Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kolejnym odcinku z propozycją. Dzisiaj od Justyny Juchaski. Zdrapki z cyframi w nazwie. Takie, które widziałam, takie zabrałam. pięćdziesiąt dziewięć złotych wkład. Jest super trzynastka, szybkie pięćdziesiąt, pastelowe dziewięć, chciałam owocowe osiem, nie było. I pięć za piątkę, magnetyczne pięć, deluxe siedem, bonus neonowy, fortuna i różowe diamentowe siedem. pięćdziesiąt dziewięć. Szukamy, drapiemy. Pomysł też super. Pomysł bardzo fajny, bo jest właśnie dużo takich zdrapek, które mają właśnie jakąś cyfrę w nazwie, także można skompletować fajny miks. Super trzynastka z numerem trzydzieści dziewięć dla Justyny. Ogromne podziękowanie za fajny pomysł. Gorąco pozdrawiam. szesnaście. I możecie też coś dla Justyny w komentarzu zostawić. Trzynastki nie widzę, kontrolnych nie szukam, bez sensu. Numer siedemdziesiąt trzy. I tutaj potrzebuję trzy takie same cyfry. Jest pięćdziesiąt, jest cztery, tu jest stówka, dwa, pięćdziesiąt tysięcy, drugie dwa, drugie pięćdziesiąt i drugie pięćset. W bonusie sztaba. Czyli te za dwójeczkę niestety wygrać nie chciały. No to magnetyczne, nie, pastelowe dziewięć jeszcze jest. Z numerem dwadzieścia dziewięć. I tu jest trzy, sześć, trzy, cztery, siedem, dwa, osiem, siedem, pięć i osiem. Tu też nie ma sensu szukać kontrolnych, dziewiątki przecież nie ma. I teraz magnetyczne pięć z numerem siedemnaście. Tu potrzebuję piątki, to tu pewnie wyskoczą dziewiątki. O proszę, mówiłam. jeden, dziewięć, osiem, trzy. Ja chcę pięć, sześć, czyli już blisko. trzy, sześć, trzy, Znowu szóstka. Jest piątka. Jest piąteczka. Siedemnastka będzie szczęśliwa. dziewięć, cztery, osiem, dziewięć. Jeszcze nigdy nie miałam tej niebieskiej piątki. Nie wiem, czy ją kiedyś zobaczę. Ale jest jedna czarna, która daje dziesięć złotych zwrotu. No ale dobrze, że jest coś. S S. Coś tu się zbiera. Deluxe siedem. Najwięcej jest tych właśnie z siódemkami. Deluxe siedem z numerem drugim. Tutaj też nigdy nie miałam tej fioletowej siódemki. Tej mnożącej. trzy, dziewięć. Tutaj się dziewiątki sypią. dwa, cztery, dziewięć, pięć, trzy. O, ile dziewiątek. osiem, osiem, cztery, jeden, pięć, sześć i sześć. A O. Kontrolne. Czyli ta jest pusta. Neonowy bonus siedem. Bardzo szczęśliwa jak do tej pory zdrapka z numerem dwadzieścia cztery. Wszystkie są podawane przez panią. Tutaj szukamy worka lub siódemki. Worki miałam. Takie dosyć nawet napakowane kasiorą, ale nie miałam jeszcze tej siódemki. Jest bluzka, trefl, motylek, cytrynka, ananas, kostka, kwiatek, dzwonek, melon, śliwka, aparat, banan. Tu chyba neonowo, neonowa owocówka się trafiła, same owoce. Biedronka, borówka i nutka. O L F. Pusto. To jeszcze dwie zdrapki przed nami. Fortuna siedem z numerem osiemnaście. I tutaj portfel i siódemka. Ta zdrapka też taka dosyć szczęśliwa była do tej pory. Kwiatek awokado palma, plecak, gwiazda, perła, zegar, klips, wiśnie, korona. Jest portfel. Dobrze. Coś tutaj sypnie kasą z tego portfela ta zdrapka.
Podkowa to nie tu. Słoneczko i biedronka. Portfelik kryje dziesięć złotych. No ale fajnie. Ale dobrze. Tu mamy dwa razy C. Także coś dodajemy, sumujemy i z numerem dziewiątym różowe diamentowe siedem, czarna lub czerwona siódemka. Potrzebna do szczęścia sześć, pięć, trzy, sześć, cztery, osiem, osiem, trzy, cztery, dziewięć, pięć, dziewięć. O, tu gdzie nie trzeba, to tych jest dziewiątek jest pełno. dwa, dwa, dziewięć, znowu dziewięć, sześć i trzy. Zdrapka jest do drapania piękna. Super się drapie, ale wygrać w niej to też cud, cud nad Wisłą. Na pięćdziesiąt dziewięć złotych wkładu z propozycji Justyny. Zdrapki z cyfrą w nazwie. Wygrały dwie, magnetyczna piątka i Fortuna siedem. Dając po zwrocie, różowe diamentowe siedem się nie sprawdziło, neonowy bonus też nie, Deluxe siedem nie, pastelowe dziewięć nie i te dwie małe również nic nie dały. Także jestem trzydzieści dziewięć złotych na minusie, ale to nic, propozycja fajna. Mogłam stworzyć fajny miks. Dla Was fajny odcinek. Dla Justyny ogromne serduszka za pomysł na odcinek. I po kolei właśnie sobie tutaj notuję <laughs> listę zakupów na kolejne odcinki, na kolejne propozycje. Także będą cały czas po kolei wpadały. Ja Wam wszystkim bardzo dziękuję za obecność. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!